Dzień dobry bardzo, słuchajcie, plany planami, niestety życie życiem. Mieliśmy być w weekend w zupełnie innym miejscu, <laughs> mieliśmy totalnie inne plany, jak widzicie zresztą chyba po Filemonie, że jesteśmy w domu, zostaliśmy w domu, jesteśmy w Warszawie. Dzisiaj, słuchajcie, jest albo 30, chyba, wydaje mi się, że jest 32 stopnie. Także ja generalnie w taką pogodę bardzo, bardzo słabo funkcjonuję, także siedzę na chwilę, wyłączyłam wiatrak. Siedzę w domu, absolutnie nigdzie nie wychodzę. Właśnie przed chwilą wrzuciłam takie posty na Instagramie, że wiecie, co najbardziej lubię robić w taką pogodę, jak jestem w Warszawie? Siedzieć pod wiatrakiem. I dużo z Was mi napisało, że też źle czujecie się w upał. Ja zresztą już też o tym mówiłam, że po prostu nie jestem w stanie normalnie funkcjonować. No ale niestety obowiązki mnie zatrzymały, nas zatrzymały w ten weekend. Także jesteśmy w domu, spędzamy ten czas nareszcie już na spokojnie. Mam wrażenie, że weekend spędzimy na ucinaniu sobie drzemek i oglądaniu seriali i powiem Wam szczerze, że ja nie przepadam za taką formą spędzania czasu, co zresztą możecie u mnie zauważyć. Natomiast czasami jest tak, że jak jestem bardzo wycieńczona psychicznie, to to jest jedyna rzecz, na którą ja mam ochotę, która mnie jeszcze dodatkowo nie męczy. Ja wtedy jakoś, powiedzmy, regeneruję się i dochodzę do siebie, zwłaszcza w połączeniu z taką pogodą. Także słuchajcie, my teraz, ja też nie jestem za bardzo serialowa, ja zawsze mówię, że dla mnie najlepszym serialem jest YouTube, no ale jakby jak spędzamy razem czas, to nie będziemy YouTube'a oglądać, tylko właśnie jest to jakiś serial zazwyczaj. I słuchajcie, teraz oglądamy Dark. Jestem bardzo ciekawa, czy kojarzycie ten serial, czy oglądaliście, bo tak jak to moja przyjaciółka stwierdziła, ona już obejrzała wszystkie sezony, że jest to najbardziej pokręcony serial na świecie i my rozpoczynamy trzeci sezon. No i powiem Wam, że faktycznie ja początkowo się w niego nie mogłam wkręcić. Ja też mam tak, że mnie seriale za bardzo nie interesują i jakby mogę w każdym momencie przestać go oglądać, natomiast faktycznie jest na tyle pokręcony, że trzeba się mega skupić i trzeba nad nim po prostu, wiecie, myśleć. To nie jest taki serial jak, nie wiem, Przyjaciele, że a wiecie, leci w tle i wiecie, o co chodzi, jak go oglądacie. Nie, tutaj się trzeba mega skupić. Także jest naprawdę pokręcony. Jeśli oglądaliście, koniecznie dajcie znać, co myślicie, tylko w razie czego bez żadnych spoilerów, bo ja nie znoszę. Po prostu co sądzicie o serialu, czy podobał Wam się? Jedzonko przyszło. Czy podobał Wam się, czy nie? A tutaj pani Bułkowska miała drzemkę z tatełkiem i zostali, ojej, zostali bardzo brutalnie obudzeni, tak. No ale chociaż jedzenie ktoś Wam ugotował i przyniósł. Mhm, rozumiem.
Kotek jest zaspany. Tak, pokaż się, no piękna jesteś. Jeżeli chodzi o obiady, w ostatnich dniach upływały nam, słuchajcie, na jedzeniu na dowóz. <laughs> I tak jest też dzisiaj, nie mamy siły gotować, ani w zasadzie ochoty. I dzisiaj przyszło indyjskie jedzonko. Ja mam chicken, tak?
Tikka masala.
Nie. Chicken tikka masala, a ty masz butter chicken.
Butter chicken.
Jestem ciekawa, czy lubicie. Ja uwielbiam, tylko trzeba mi tą kolendrę zabrać, bo ona jest trująca dla mnie. Proszę, możesz sobie wziąć całą, co do jednej. No bo ona mi tak jakby, nie wiem... Ona dla mnie, tak, ona dominuje smak i ma takie właściwości, że ja mam wrażenie, że ona mi odkaża usta.
Dominuje smak, ale dużo ryżu. Czy tego mniej?
No, chyba. Dobra, jemy. Smacznego.
Smacznego.
Zobaczcie, jakiego mądrego mamy <laughs> kota.
Bułka.
Zapraszam Państwa na pokaz, tylko kotek się schował.
Bułka. Gdzie ty jesteś? Chodź tu. Bułka.
Patrzcie na to.
Chodź. Chodź tu. Chodź. Siad. Łapka. Dziękuję bardzo.
Widzieliście to?
Proszę bardzo.
Kotek daje łapkę i siada. Jesteś z siebie dumny, czego nauczyłeś kotka?
Jak będzie to robiła bez jedzenia, to będę.
Nie no, zawsze musi być jakiś element motywacji.
Zobaczmy, czy jeszcze pamięta. Chodź.
No już dostała, to może być...
Bułka. Bułka, chodź. Chodź. Siad. Łapka. Dziękuję bardzo.
Kochana, mądra taka, po mamusi taka jest ucynna.
Proszę bardzo.
Witam Was wieczorową porą. Stwierdziłam, że pokażę Wam dzisiaj moje kroki w wieczornej pielęgnacji. Czasami zmieniam, o, tam możecie zauważyć mopa. Czasami zmieniam te kosmetyki, ale ostatnio w zasadzie od jakiegoś dłuższego czasu już ich używam, bo w zasadzie większość jest już na wykończeniu. Także pokażę Wam wszystkie kroki w pielęgnacji. Także teraz mam makijaż i mówię po kolei, co będę robić. Po pierwsze, dziękuję bardzo Fokusowi. Po pierwsze, będę zmywać makijaż płynem micelarnym z Garniera. Ja wielokrotnie Wam o nim mówiłam, bo to jest produkt, do którego ja po prostu co jakiś czas wracam. Mam wrażenie, że co butelkę testuję nowość, żeby później wrócić do niego. Nowość dla mnie, żeby później wrócić do niego. Także znowu wróciłam, to jest wielka butla, 700 ml. Naprawdę na długo starcza i nie podrażnia mnie, bardzo skutecznie zmywa makijaż. Wiecie, nie mam z nim najmniejszego problemu, także chętnie do niego wracam. Później, jak już mam płyn micelarny, <laughs> jak już mam płyn micelarny zaaplikowany i, że tak powiem, wierzchnia warstwa makijażu jest zmyta, sięgam po jeden z moich ulubionych żeli do twarzy i to jest taki do cery trądzikowej, oczyszczający z Avène. Bardzo go lubię, to też jest ogromna butla, 400 ml. Dzięki temu, że ma pompkę, jest bardzo wydajny. Tutaj możecie zauważyć jego kolor.
Jakbyście go chciały znaleźć. Genialnie domywa resztki makijażu. Może troszeczkę przesuszać, dlatego ja używam go tylko właśnie raz dziennie. I co? Myślę, że do suchych cer bym go nie poleciła, ale u mnie sprawdza się fajnie i też nie wiem, która to jest moja butelka. Podobnie jak w przypadku tego płynu micelarnego z Garnier, ja po prostu wracam do niego co jakiś czas. No dobra, i słuchajcie, mam już umytą twarz i w dzisiejszej pielęgnacji wykonam mój... Halo Focus, dziękuję bardzo. Wykonam mój ukochany peeling z The Ordinary, ten taki peeling kwasowy, krwawy, czerwony. On super pozbywa się martwego naskórka, sprawia, że cera jest taka rozświetlona, oczyszczona, jakieś niedoskonałości zniwelowane delikatnie i skóra po jego użyciu po prostu spija wszelkie kosmetyki. Jak już go użyję, nie wiem co mam znowu na ręku, jakiś puder chyba. Jak już go użyję, zmyję. Oczywiście później sięgam po tonik i po jego użyciu nie sięgam po żadne, wiecie, kwasowe toniki, tylko użyję tego hibiskusowego toniku do twarzy z Sylveco i on jest, słuchajcie, no fokus, chciałam Wam powiedzieć. O, i wiecie co? On, tutaj jest napisane, że on zapewnia skórze optymalne nawilżenie, uzupełnia demakijaż, nadaje świeżość i ukojenie. Powiem Wam, że to ukojenie jest naprawdę odczuwalne, ponieważ on jest takiej konsystencji dość gęstej, powiedziałabym delikatnie galaretkowatej, no nie wiem, jak taki bardzo rzadki kisiel, <laughs> nie wiem. Słuchajcie, ja go nie aplikuję przy pomocy wacika, ja kilka kropli, wylewam kilka kropel na dłonie i po prostu dłońmi sobie, wiecie, tak delikatnie wklepuję go w twarz. Jest świetny i zawsze właśnie po użyciu tego peelingu kwasowego używam tego toniku. Dobra, kolejno będzie krem pod oczy. Ja mam akurat, nie mam fokusa na pewno z tego co widzę. Ja mam krem pod oczy z Bandi, sprawdza się spoko, ale wiecie, u mnie relacja z kremami pod oczy jest taka, że ja chyba nigdy nie widzę różnicy pomiędzy poszczególnymi kremami i pomiędzy tym, czy coś dają, czy nie. Później użyję serum z Pixi, tego Glow Tonic Serum. Powiem Wam szczerze, że jest ok, natomiast zdecydowanie bardziej wolę to z The Ordinary. Jego efekty nie są jakieś spektakularne, może troszeczkę rozświetla skórę, ale nie, zdecydowanie do niego nie wrócę, chcę je zużyć. Nie jest to jakiś bubel, aczkolwiek ja po prostu po tych wszystkich zachwytach spodziewałam się czegoś więcej. No i ostatnia kwestia, że tak powiem, zamykanie serum. Tutaj mam taki zwykły krem nawilżający z apteki SVR, wersję bogatą, jak widzicie jest już przecięty. Nie mam mu absolutnie nic do zarzucenia. Wiecie, ja też od niego nie wiadomo czego nie oczekuję. To jest dla mnie taka warstwa domykająca moją pielęgnację, właśnie serum.
Tak jak mówię, sprawdza się ok, ta wersja bogatsza. Właśnie też sprawdza się u mnie fajnie po tym krwawym peelingu z The Ordinary. Także już przecięta, jak widzicie, kończę. No i co? I to są moje dzisiejsze wszystkie kroki w pielęgnacji. Zabieram się właśnie za moje wieczorne zabiegi i życzę Wam miłego wieczoru. Myślę, że złączę ten dzień i kolejny będzie taki weekendowy vlog. Dzień dobry.
Na wiecu czarnej świadomości są dobre kobiety. Porządne, czyste dziewczyny.
Dzień dobry. Ja myślę, że tylko my możemy mieć takie szczęście, że słuchajcie, są 32 stopnie, zero zapowiedzi jakichkolwiek opadów, nawet okulary mam mokre. No i stoimy, bo dopadł nas deszcz. Fajnie było polatać dronem, także czekamy. Co pan na to?
Zaraz przejdzie.
Przejdzie bokiem.
No może nie bo.
No, także ciepły letni deszcz za nami. Ja myślałam, że będziemy jechać dalej, ale zaczęło padać coraz mocniej, więc stwierdziliśmy, dobra, przeczekamy to. Pogoda na szczęście trochę się poprawiła, więc trochę latamy, ale powiem wam szczerze, że chyba straciłam kondycję, albo po prostu to kwestia upałów. Jest mi tak ciężko. No weź, <laughs> że jest mi tak ciężko, że jestem cała zasapana.
Hello. Czy chcesz porozmawiać o życie? Nie?
No. Czuję się delikatnie stalkowana. Dobra, ja już wyłączam to, bo już się zaczynam bać po prostu. Dobra, słuchajcie, przesadziłam trochę moje zdechlaki i pokażę Wam, co zostało z tego, co było na balkonie, ale tak, przesadziłam swoją pokrzywkę, chyba tak to się potocznie nazywa. I tutaj zobaczcie, z całego opakowania bazylii mam tylko jedną, a tutaj mój chłopak zasadził pomarańcze i cytryny i tak ładnie nam to wyrosło i stwierdziłam, że przeniosę to z balkonu na okno. Tutaj ten mój bananowiec też jest przesadzony. Palma, która super odbiła, zobaczcie, jaka jest ładna. Chyba nawet ostatnio Wam ją pokazywałam. Postanowiłam przesadzić ją wreszcie do większej doniczki i tutaj papryczki chili zaczynają powoli kwitnąć. No ale z racji tego, że jest bułka, my staramy się nie wychodzić na balkon, żeby wiecie, ona gdzieś nie czmychnęła i to też postawię na okno.
Także proszę bardzo, przesadzone. Wiecie co, ogarnęłam trochę mieszkanie. Tutaj robią się naleśniki, bo dostałam taką prośbę, więc stwierdziłam, dobra, robię. I słuchajcie, kurde, nie wiem jak się ustawić, żeby światło było dobre, żeby widzieć, czy tu się nie pali. I wiecie co, wrzuciłam dzisiaj na Insta to takie pytanie, okienko do zadawania pytań i dostałam super pytania i chciałam się do jednego albo do dwóch, jak się mocno nie rozgadam, ustosunkować. Otóż pierwsze pytanie, na które chcę odpowiedzieć, brzmiało coś na tej zasadzie: jak przestałaś ulegać presji konsumpcjonizmu w sensie w odniesieniu do kosmetyków? I słuchajcie, ja tak uważam, że to jest bardzo fajne pytanie, ponieważ mam wrażenie, że większość kobiet miała albo ma problem z kupowaniem zbyt dużej ilości kosmetyków, zwłaszcza kolorówki, której tak naprawdę nie jest w stanie sama zużyć. I ja tutaj nie mówię, wiecie, o makijażystkach i tak dalej, tylko mówię o kobietach, które kupują kolorówkę na własny użytek. I ja, słuchajcie, dokładnie miałam tak samo. Ja nie pamiętam już dokładnie tych liczb, ale pamiętam, że miałam około 30 pomadek w odcieniu nude i ciągle mi było mało, ja ciągle chciałam czegoś więcej, tak jakby kupiłam jedną i od razu już rozglądałam się za kolejną, gdzie tak naprawdę nie zdążyłam się nacieszyć tą poprzednią. Używanie ich nie sprawiało mi radości, ja ciągle, wiecie, chciałam więcej. I właśnie zdałam sobie sprawę, że ja taką presję sama na siebie nałożyłam. To nie było tak, że przecież ktoś mi kazał kupować, tylko wiecie, dziewczyny na Insta pokazywały, wtedy jeszcze na blogach pokazywały różne nowości, różne linie, które wychodziły. No umówmy się, firmy kosmetyczne na tym zarabiają, tak? Więc tych nowości wychodzi bardzo dużo. Ja, słuchajcie, miałam super metodę. Poczekajcie, tylko przerzucę naleśnika. Zaraz wracam. Dobra, już jestem tam. Jeden naleśnik prawie się spalił, bo jak zwykle się rozgadałam, ale zmniejszyłam płomień i wracam. Także słuchajcie, ja pamiętam u mnie taki przełom nastąpił wtedy, jak nałożyłam jakąś pomadkę w odcieniu nude. W ogóle strasznie się chyba świecę, albo to takie światło. Nałożyłam jakąś pomadkę w odcieniu nude, a później za jakiś czas spojrzałam do lustra i zapomniałam, jaka to była. Zaczęłam jej szukać i okazało się, że ja dosłownie miałam naprawdę 5 czy 6 praktycznie identycznych kolorów. Nie widziałam sama, gdyby ktoś mnie zapytał, jaki to był kolor, nie potrafiłabym odpowiedzieć, bo one się niczym praktycznie od siebie nie różniły. I słuchajcie, wtedy nadszedł mój detoks zakupowy, ja nawet sama chyba to wtedy tak nazwałam, ponieważ ja zrobiłam sobie terapię wstrząsową, szokową, którą zresztą każdemu polecam. Polecam każdemu, kto podejrzewa, że może mieć problem z ilością kosmetyków i problem z kupowaniem kolejnych kosmetyków. Ja zniosłam wszystkie swoje kosmetyki i do pielęgnacji, i do makijażu, i do paznokci i tak dalej na łóżko.
Wiecie, ze wszystkich torebek błyszczyki, jakieś pomadki, kremy do rąk z różnych szafek, z różnych miejsc w domu. I słuchajcie, jak ja zobaczyłam, ile tego mam, ja się przeraziłam, mi się po prostu zrobiło niedobrze, przestało mnie to w jednym momencie bawić, bo to było chore. Te ilości, moim zdaniem, na własny użytek były chore i na mnie to podziałało jak kubeł zimnej wody. Ja wtedy, pamiętam, rozplanowałam sobie, robiłam listę poszczególnych produktów, jakie posiadam. Pamiętam, że tam było około 40 żeli pod prysznic. I ja po prostu zrobiłam sobie listę tego, co posiadam i zaczęłam skrupulatnie i systematycznie to zużywać. Niektóre kosmetyki, pamiętam właśnie kolorówkę głównie, kosmetyki do ust, porozdawałam koleżankom. No i co? I tak naprawdę ja do tej pory zużywam te kosmetyki. To nie jest tak, że ja się z tym uporałam. I ja polecam, jeśli uważacie, że macie problem z ilością kosmetyków, że powoli Was zaczyna to przytłaczać, znieście wszystko w jedno miejsce. Zobaczycie wtedy, ile tego macie i naprawdę odechce się Wam zakupów, gwarantuję Wam to. Mi się tych... Słuchajcie, przychodzę jeszcze na chwileczkę uzupełnić tą swoją wczorajszą wypowiedź, bo zajęliśmy się tymi naleśnikami, jedzeniem i wiecie, zanim mi się aparat naładował, to stwierdziłam, dobra, dokończę jutro, zresztą teraz jest lepsze światło. Słuchajcie, ja chciałam jeszcze tylko uzupełnić swoją wypowiedź o to, że to absolutnie nie jest tak, że ja się, nie wiem, zarzekam, czy że tutaj teraz twierdzę, że ja już nigdy nie kupię żadnego kosmetyku kolorowego, dopóki nie zużyję innego. Nie, absolutnie nie o to chodzi. Zresztą widzieliście jakiś czas temu, że kupiłam rozświetlacz i jakby to nie była, wiecie, potrzeba taka, konieczność wręcz, bo no mam inne rozświetlacze i jakby to, wiecie, absolutnie nie jest tak, że ja nie miałam i odczuwałam palącą potrzebę. Nie, to była moja zachcianka, czasami tak jest i słuchajcie, to tak jak mówię, to nie o to chodzi, że ja się tutaj teraz będę zarzekać, tylko dla mnie w tym wszystkim, w całym tym procesie najważniejsze jest to, że przede wszystkim ja zdałam sobie sprawę z tego, że ja tych kosmetyków miałam za dużo. Zdałam sobie sprawę z tego, ile czasu zużywa się taki jeden produkt kosmetyczny. I co najważniejsze, ja czerpię przyjemność z tego, co już mam w kosmetyczce. Mówię i patrzę w tamtą stronę, bo tam akurat mam kosmetyczkę. Ja po prostu czerpię przyjemność z tego, co mam już, a nie jest to, wiecie, takie, że kupię, aha, fajnie, fajnie, odkładam to i już rozglądam się za czymś nowym. Absolutnie nie. Na ten moment, zresztą myślę, że w całym tym procesie, nie powiem, że kosmetyki pielęgnacyjne, bo jakby pielęgnacją sfokusowaną na potrzebach mojej cery nadal się interesuję i nie uważam, że to jest coś złego. Zresztą w ogóle no, ten temat, wiecie, jest taki po prostu mój. Chciałam się nim z Wami podzielić. Nie mówię, że wiecie, że nagle posiadanie kosmetyków, wielu kosmetyków do makijażu to jest coś złego. Ja po prostu mówię o swoim spostrzeżeniu co do swojej osoby. Także u mnie na przestrzeni tych lat, na przestrzeni tego procesu tak naprawdę makijaż przestał odgrywać taką ogromną rolę. I to jest, wiecie, też paradoks, bo ja nigdy nie chodziłam nie wiadomo jak wymalowana, a miałam dużo tych kosmetyków i tak jak mówię, dla mnie najważniejsze w tym wszystkim jest to, że ja teraz już znam umiar, Cieszę się z tych kosmetyków, które posiadam i używam ich z przyjemnością, a nie ciągle rozglądam się za czymś nowym. Także to tak jeszcze w woli wyjaśnienia, żeby nie było, że ja, wiecie, tutaj teraz uprawiam ascezę, a za kamerą kupuję nowe kosmetyki. Nie, to co ja kupuję, jeśli chodzi o kosmetyki, chętnie Wam pokazuję, bo ja lubię poznawać Wasze opinie, lubię się dzielić z Wami moim zdaniem, lubię wymieniać poglądy, także no to tyle, po prostu jeszcze chciałam tak, wiecie, dopowiedzieć, żeby zamknąć ten temat. No i tutaj też jestem bardzo ciekawa, jak to jest u Was, czy uważacie, że macie za dużo kosmetyków, czy macie za mało, czy ciągle Was kuszą nowości. Wiecie, bo ja uważam, że każdy z tych etapów jest fajny i najważniejsze, żebyśmy dobrze się czuły same ze sobą i też z tymi kosmetykami, jakie posiadamy. Także jestem bardzo ciekawa Waszego zdania i jestem ciekawa, czy któraś z Was robiła sobie może kiedyś taką terapię wstrząsową właśnie tak, żeby znieść wszystko w jedno miejsce, bo ja pamiętam tamten dzień i pamiętam swoją reakcję i pamiętam tak naprawdę swoje niedowierzanie i swój szok, także i to naprawdę podziałało, także jeśli miałybyście ochotę, jeśli macie ochotę przestać kupować kosmetyki kolorowe, ale ciągle gdzieś tam coś tam Was kusi, to ja proponuję właśnie coś takiego, jak ja kiedyś, kiedyś zrobiłam i myślę, że dla mnie na tamten moment nie byłoby lepszej metody. No, także moje podejście do zbyt dużej dla mnie ilości kosmetyków znacie, wiecie już, jakim sposobem pozbyłam się tego głupiego dla mnie nawyku kupowania. No i co? I czekam właśnie na Wasze historie, jak to u Was wyglądało z makijażem, czy też miałyście taki moment zachłyśnięcia się tym światem makijażu. Dobra, kończę już, bo standardowo, muszę też to powiedzieć, standardowo rozgadałam się, a miało być krótko, także kończę, nie przedłużam i widzimy się w następnym filmie.